Siemano, dzisiaj chciałem Wam pokazać moją nową piłę, którą kupiłem. Jest to piła z Ameryki, którą zamówiłem i tak mi się ten produkt spodobał, że historia się troszeczkę powtórzyła jak z lampami, a mianowicie zapytałem producenta, czy nie chce, żebym po prostu zajął się dystrybucją, bo uważam, że piła jest w zajebistej kasie i generalnie robi super robotę. Oczywiście nie jest ona dla każdego, bo w zupełności w domowych warunkach czasami wystarczy dremel, natomiast miałem problem z cięciem koralowców, które wymagają bardziej precyzyjnych cięć, a ona przez tarczę diamentową, przez chłodzenie naprawdę robi świetną robotę, nie rani tych korali. Mam 100% praktycznie tego, co pokroję, to mi przeżywa. Wcześniej zdarzały się jakieś fuck-upy i w zasadzie dla mnie to jest idealne narzędzie i w tych pieniądzach, co w tej chwili ta piła będzie, uważam, że będzie ona też bardziej dostępna dla większości akwarystów. Za momencik pokażę Wam pokrótce, jak to wygląda. W zasadzie bardzo dużo zoasów hoduję na swojej farmie i przeważnie kroiłem je po prostu nożykiem do tapet, czy zrywałem ze skały. Niestety problem jest taki, że dużo jest też problemów później z przyjęciem się takiego zoanthusa. Zaraz pokażę Wam na tym materiale, jak fajnie można obrabiać takie skały i po prostu nie odrywając ich z ich oryginalnego, że tak powiem, środowiska bytowania, przykleić na podstawek i dać możliwość rozrastania się dalej. To będzie moja jedna z rzeczy, którą zamierzam pociąć. Drugim produktem, który będę ciął, jest dunka, którą dostałem od kolegi, którego bardzo wyrosła i dremelem ciężko by było to pociachać, jest naprawdę duża. Jest tutaj i to będziemy też cięli. Zaraz wam pokażę. O. Zobaczcie, ile główek już ma. Zrobimy z tego przynajmniej z 10 fragów. Wiecie, ja dotychczas radziłem sobie albo tam nożykiem, albo dremelem. Dremel mam Parkside'a tego typu i w zasadzie do pewnego momentu mi to starczało. Natomiast miałem duży problem, bo podczas cięcia dremelem ja używam takich tarcz. Są dosyć duże, diamentowe. Natomiast największym problemem z dremelem, jaki miałem, to było to, że ona bardzo podgrzewa, powoduje, że ten koral się zaczyna gotować i mimo, że podczas cięcia wszystko było ok, to po jakimś czasie on po prostu dostawał infekcji i padał. No, po prostu go ugotowałem. Dlatego miałem tak dużo strat, że stwierdziłem, że muszę poszukać czegoś bardziej profesjonalnego. Uważam, że to jest sprzęt no nie tylko dla sklepów. Jeżeli ktoś jakiś tam się bawi w cięcie czegokolwiek w jakichś tam większych ilościach, to jak najbardziej, bo w tej kasie myślę, że już to się opłaca. Nie może zabraknąć tematu farmy. Tak się śmieję ogólnie, bo Argumentem dotyczącym lamp jest to, czy są przyrosty. No, ja w zasadzie nie kupuję korali już od kiedy założyłem tą farmę. Czasami się jakieś tam zdarzą, jak mi jakiś okaz się spodoba, którego nie mam, ale to, co tu jest wszystko, to jest efekt tego, że to po prostu rośnie, no i tyle. Tutaj z tym można załóżmy ze mną dyskutować, natomiast z faktami się nie da dyskutować. Także po lampy zapraszam na inne filmy. Zobaczcie, znalazłem tutaj też pacjenta do przecięcia i teraz co jest ważne, dremelem ja bym nie miał tego jak ciachnąć, szczypcami to bym rozwalił. Tu jest tkanka, tego nie możemy tak naprawdę dotknąć, no bo może koral polecieć, może zdechnąć. Natomiast dzięki tej pile pokażę Wam, jak można fajnie dotrzeć do tego miejsca, nie uszkadzając go i w zasadzie mając stuprocentową pewność, że ta Euphyllia Parancora Bicolor Fluo przeżyje. Także potniemy sobie te trzy rzeczy, te zoasy, tą dunkę i tą ankorę, parankorę. Dobra, słuchajcie, pacjenci już są tutaj. Wlejemy im wody, żeby się dobrze czuli. Okej. No i nie wiem, zaczniemy chyba od parankory. Teraz mały luk na samo urządzenie, nie jest one duże. Można sobie łatwo je wziąć, przewozić. Jest na 230 V. Teraz takie najważniejsze tematy. Tutaj się wlewa w chłodziwo. O chłodziwie to powiem zaraz. To sobie leci tu i tu się po prostu ilość tego chłodziwa dostosowuje. No w zasadzie chodzi o to, żeby tarcz się nie grzała i żeby koralowce też nie dostawały temperatury. Tarcz jest diamentowa. Tu jest jak gdyby obszar roboczy i z tego obszaru roboczego ta woda sobie swobodnie spływa tą rurką do słoika. Dziś mi żona wyjątkowo pozwoliła ciąć w salonie, ale nie robi to tak naprawdę dużego spustoszenia. Jest to czyste urządzenie i można to robić w każdym pomieszczeniu tak naprawdę. Całość zbudowana jest bardzo prosto. Tu są dwie rolki, które trzeba odpowiednio wyregulować, żeby było odpowiednie naprężenie na tarczy diamentowej, góra, dół. Są tutaj sprężyny naciągające, reguluje się rolki, by taśma chodziła w odpowiednim jak gdyby tutaj ustawieniu. Także ogólnie urządzenie bardzo proste. I zobaczmy, jak to działa. Przechodzimy teraz do cięcia. Wlewamy chłodziwo, o chłodziwie powiem. Regulujemy sobie tutaj ilość tej wody. Niech sobie tak po kropelce po prostu leci.
O. Już widać, jak fajnie tarcza jest schłodzona. Tu mamy regulację obrotów. Ogólnie, co ciekawe, piła nie zrobi Wam krzywdy, bo to jest diamentowe, więc można śmiało, znaczy no nie polecam, ale można tutaj, jak sami widzicie, można paluchem dotknąć, dlatego przy krojeniu koralu nie ma też jakiegoś stresu, żeby się skaleczyć. Jest tu regulacja też obrotów, także zaczynamy. Zwróćcie uwagę, bo tutaj oglądam, jak po prostu ją fajnie przeciąć i tak naprawdę ona w żadnym momencie nie dostała w tkankę. To jest bardzo istotne. Dremelem nie byłbym w stanie tego wykonać. Tutaj tym bardziej. Zobaczcie, jak ciasno to wchodzi. To normalnym, jak gdyby konwencjonalnie tego się nie da przeciąć inaczej niż diamentem. Zobaczcie, jak ładnie to się tutaj wszystko przecięło. Teraz tą część zakleimy kropelką, żeby tam się coś jej nie wdało, jakaś infekcja. I kleimy ją do podstawki. Będzie sobie rosła dalej na farmie. Ładnie przecięta. Lecimy z tematem dalej. Druga idzie dunka. Ta ogromniasta, ogromna. Muszę sobie popatrzeć, jak ją poprzecinać. Kolega mówił, żeby zrobić mu tak gdzieś parę szczepek z tego większych, więc nie będziemy tutaj co do samej głowy tego wycinać, ale można by, jakby ktoś chciał, to może nawet sobie po główce porobić. Co do samego chłodzenia, producent podaje, że jest możliwość używania wody słonej, natomiast trzeba brać pod uwagę, że słona woda robi bardzo dużo złego i mimo że ta tarcza jest z diamentu i wszystko generalnie powoduje, że ta korozja jest bardzo przyspieszona. Dlatego jeżeli chodzi o cięcie, ja używam wody Rodi. W zasadzie jest to dla korala mało co istotne, czy on dostanie w tym momencie wodę słoną czy Rodi. Prawda jest taka, że tak jak producent w sumie słusznie też zaznaczył w swojej karcie, woda Rodi przez swoją jak gdyby inną osmotyczność ma działanie dezynfekujące i zabija też jakieś drobne ustroje, także Z uwagi na to, że koralom moim zdaniem jest to w tym momencie mało co istotne. Tej wody tam jest tyle co kropelka, one tą wodą praktycznie nie dostają. Dlatego też sam używam po prostu wody Rodi. Natomiast jak ktoś chce, można ładować wodę z akwarium. Tylko trzeba pamiętać o tym, żeby później tą piłę po prostu bardzo dokładnie umyć, żeby ta solanka nie zostawała na żadnym elemencie, a tym bardziej na tarczy. No, skończyłem to ciąć. Nawet nie pół słoika się nalało tego chłodziwa. Eufylię. Zaraz Wam pokażę, co tu się stało, bo o co mi chodzi. Zobaczcie. Można tak płasko wyciąć te zoasy, nie zrywać ich po prostu z tych skał, nie odczepiać ich tym nożykiem, tylko można sobie po prostu całą tą skałę przykleić na podstawkę, a one będą sobie dalej szły. Teraz te zoasy, co idą na rozrost, przyklejam sobie na moją czekoladę, którą mogę później porozrywać i zrobić z niego mniejsze fragi. Zrobimy sobie takie coś, a tu pójdą te już, co idą na sprzedaż, jako osobne. No i mamy zoaski i one sobie teraz poschodzą z tego. Wskakiwać. A te, co na sprzedaż, czy tam mogą sobie tu dalej rosnąć, to dajemy tu. Jest git. Po całości ważne jest, żeby umyć tą piłę, bo słona woda, wiadomo. Mam warunki, to sobie mogę ją na zewnątrz opłukać. Zaraz sobie wyschnie i będzie gotowa do następnej pracy. Dobra, pół godziny temu to kroiłem i zobaczcie, one już się otwierają. Te eufylie to w ogóle już się pompują. W zasadzie nie poczuły, że się rozdzieliły. Zoasy zaraz też się otworzą. No i tyle. Generalnie jak chcecie kupować korale, to się zgłoście, bo już coś tam, jakieś nadmiary mam. Pewnych gatunków mam za dużo, pewne ciekawsze jeszcze trzymam, żeby było ich więcej, bo jak wiecie, tu cały dół jeszcze muszę zapełnić. Ceny piły Wam nie będę tutaj mówił, bo nie wiem, jak się ten film zestarzeje. Wpiszę ją w komentarzu, będzie niedługo na stronie dostępna, w przyszłym tygodniu ją wrzucę. Pierwsze dostawy są już też w przyszłym tygodniu, także zapraszam. A jeżeli interesuje Was tematyka akwarystyki morskiej, to dawajcie suba, bo motywuje mnie to do większej pracy.